Na naszych świątecznych i karnawałowych stołach bardzo często brakuje dań z warzywami. A to wielka szkoda, bo możemy wyczarować z nimi naprawdę pyszne i kolorowe dania. Dlatego dziś mam dla Was przepis, którego bohaterem głównym będzie por i papryka. Danie będzie ekspresowe i niesamowicie pyszne. Zrobię grillowane, chrupiące pory, które podam na czerwonym paprykowym sosie Romesco. Do dzieła! Zaczynam od przygotowania sosu Romesco, którego bazą jest słodka papryka, która została wcześniej opalona albo zgrillowana i pozbawiona skórki. Od razu układam na blaszce też przynajmniej jedną główkę czosnku, który po upieczeniu staje się słodki i dymny. Nie ma sosu Romesco bez orzechów. Muszą być migdały, ale ja uwielbiam połączenie migdałów i orzechów laskowych. Orzechy nadają gęstości, więc żeby to wszystko rozluźnić, nadać odpowiedniej tekstury, do środka lecą świeże pomidory, tak powiedzmy około 300 gramów. Kolejnym składnikiem jest podsmażany na oliwie chleb. To jest moja baza sosu. Obowiązkowo do środka sosu Romesco muszą pójść mniej więcej dwie łyżeczki albo jedna duża łyżka koncentratu pomidorowego. On nada kwasowości. Kolejny składnik to już bardziej ode mnie, ale ja uwielbiam dodawać ostry sos. Mój sos jest na bazie octu i ostrej papryczki habanero. Jest ostro, musi być też słodycz. Dodajemy łyżeczkę miodu. Szczyptę soli dodaję teraz, ale tak naprawdę finalne doprawienie zostawię na sam koniec. Ostatnim składnikiem, który ożywi cały sos, będzie świeżo wyciskany sok z cytryny. W blenderze kielichowym otwieram sobie tą górną część, po to, żeby móc etapowo dolewać oliwy. Sos ma konsystencję czegoś pomiędzy puree a właśnie takim kremem. Żeby zgrillować wszystkie pory jednocześnie, użyję dużej patelni. Nie chcę tego robić na kilka partii, więc pomoże mi w tym płyta indukcyjna, która swoją powierzchnię grzewczą dostosowuje do kształtu i formatu patelni. Patelnia się nagrzewa, ja w tym czasie skropię oliwą i tak naprawdę niczym więcej moje pory. Tak przygotowane lądują na patelni. Powierzchnia patelni równomiernie się nagrzała i dzięki temu jestem w stanie zgrillować wszystkie pory jednocześnie. Nie chciałam, żeby pory puściły wcześniej wodę, więc teraz dosłownie na sam koniec grillowania posypuję je szczyptą soli. Pory są gotowe, więc najwyższy czas złożyć to danie. Na środek talerza leci ogromna porcja sosu Romesco. I teraz bardzo proste, a jednocześnie idealnie zgrillowane, podsmażone pory. Danie wykańczam dosłownie odrobiną oliwy. Nie byłabym sobą, gdybym nie wykończyła dania chociaż odrobiną zestu z cytryny. I zobaczcie, jak to wygląda. Danie pełne koloru, smaku i aromatów. Koniecznie postawcie je na swoim świątecznym albo karnawałowym stole. Goście Wam podziękują. <laughs>